Siemanko, KrólAlbanii się kłania. To są tyrolki, tu zaraz tą linką zapierdolę tam. Na drugi koniec. Zasady bezpieczeństwa. Ciach, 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 wszystko jasne, jeżeli przeczytaliście, no to kurwa lecimy. Trzymaj na chwilę. Aha! Król Albanii! Król Albanii! Się kłania! Haha! O! Haha! Nie ma tu śpiapki! Haha! Ja pierdolę! Haha! Pozdrawiam panu! Do samego końca zajebałem.
Dojechałeś do końca.
Weź kamerkę. <laughs>
Daj.
Dobra to jest.
Ale kozacko, nie?
No.
Naprawdę, zajebiście.
Czad.
KrólAlbanii się kłania. S'il vous plaît, madame, s'il vous plaît, monsieur, jeszcze zostały nam 3 przejazdy z jednej strony. Ale kurwa odlot. <laughs> Lepszy od koksu.